Cześć czołem. Kolejny odcinek. Oczywiście tego samego dnia, tej samej chwili. Żeby nie było. Teraz na tapetę bierzemy figi. To jest figa peretta. Fajnie mi się ukorzeniły. Muszę przesadzić do większych doniczek, bo może nie przy tej, ale przy tej, o, tu już coś tam wychodzi. Kurde, no przed, co ja pourywałem to? No wychodzą w każdym bądź razie, bo leżały tam na doniczkach i się wrosły w ziemię. To chyba to pourywałem. Dobra, wkładam tak czy siak do większych doniczek, niech rosną. Dobra, figa peretta przesadzona. Jak sami widzieliście, korzenie są zacne. Doniczki już mogę pozbierać, ale tu naświniłem. Pozamiata się. Dobra. Figa jest gotowa. To teraz czas na kolejną roślinkę. Co to będzie za kolejna roślinka? Zobaczymy zaraz. Yo. Kolejna roślina to mamutowiec zimnozielony. Największe drzewo świata. Chyba nie najwyższe, ale największe. Albo najwyższe. Nie, najwyższe chyba. To jest sekwoja. Chyba tam jakaś była odmiana większa od tej. Pięknie rośnie. Napuszczała nowych tych. Strasznie przesuszona. Korzenie już jak widać wychodzą. To jest najodpowiedniejszy moment, żeby ją przesadzić. Doniczka będzie no, dwa razy większa.
Więc będzie się miało w czym ukorzeniać. Nie będę dawał też znowuż takich ogromnych doniczek, bo nie będę miał się jak pomieścić w tym basenie, nim wiosna nie przyjdzie. Dobra, wyciągamy ją. Wiecie co? Chyba pójdę jednak po większą doniczkę. Hehe hue. No, bo tu muszę dosypać ziemki, a to już jest wyżej niż ta, a tam na dnie wcale grubej warstwy nie dałem. A widzieliście, jak tam przerośnięte jest. Dobra, lecę po większą doniczkę. Taką, taką inniejszą. Chyba po truskawkach ona jest. E, przesadzam z powrotem. Kurde. W małych doniczkach było, można było schować wszędzie, a teraz gdzie ja to zmieszczę? Okej. Mamutowiec już gotowy. Zabieramy się za kolejną roślinę. Mam ogromny dylemat. Nie wiem, gdzie, gdzie wkopać kordylinę. I tutaj się zaczyna problem. Nie wiem, gdzie ją wkopać. Nie mam pojęcia. Nie chcę tu przy tarasie, bo będzie koniec opalania. Cholera. To jest zawsze takie ciężkie wybory. Tak samo nie wiem, gdzie wkopać rostratę. Człowiek kupił, a nie wie, gdzie wsadzić. <laughs> Tutaj jest. Się tak zastanawiam, żeby tą choinkę wywalić stąd.
No i by tutaj była juka zamiast tej choinki. To byłoby może fajna opcja. Z tym, że choinka na święta potrzebna. Lampeczki, te sprawy, wiadomo o co chodzi. Ach, czy to musi być zawsze taki ciężki wybór? Nie mam pojęcia. Dobra, widzimy się zaraz. No i dobra, przyszedł czas na kordylinkę. Wkopujemy w grunt. Do wyboru była taka, albo taka, albo taka. Więc wybrałem, wybrałem, wybrałem największą. <laughs> Wkopujemy ją w grunt. Miałem tą roztratę wkopywać, no i kordylinę, ale to jest trudniejsze niż myślałem. Muszę się z tym przespać. Muszę się... No... Muszę się zastanowić, gdzie to chcę. Bo wszystko ma swoje wady, zalety. Powiem krótko. Żona chciała gdzieś tutaj, żeby ją wkopać, tą kordylinkę. No fajnie, tylko że patrzcie, te liście od tracha są praktycznie dwa metry, no nie dwa metry, z półtora metra od tego, od palmy. I tak samo będzie z tą, że to będzie z półtora metra od tego. No i jak tu przez ten gąszcz tych liści to będzie rosło? Hmm. To po pierwsze, po drugie, po drugie, po drugie. A zresztą co tam? Kopiemy tutaj. Co będzie, to będzie. Na zastępstwo rośnie mi tutaj mnóstwo kordylin, więc co ma się stać? Nic się nie stanie. Tu ją wkopię i tu sobie będzie rosła. I prawda jest taka, że od południa aż po zachód cały czas tutaj będzie w słońcu, więc tylko rano do południa nie będzie słoneczku, ale całą resztę dnia będzie w słońcu, więc co? Kopię tutaj, no co zrobię? Kopiemy, bo ja chcę, żeby już rosła w gruncie. Zobaczymy, jaka wielka urośnie w tym roku.
Rewelacja. Dobra, podjąłem w końcu te rękawice i walczymy z tym tematem. Zostawiłem sobie troszkę jeszcze ziemi. Juka rostrata będzie musiała jeszcze poczekać, bo też chciałem taką mieszankę zrobić z piaskiem. Nie zaszkodzi, uwierzcie mi, dać tego piasku. Ziemia jakby nie było, trzyma wodę. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Przyciś- będzie deszczowa jesień, przyciśnie mrozem, a ziemia trzyma wodę, jak sami wiecie. Jest mokra. Jak jest mokra, to znaczy, że jest woda w niej, tak? No właśnie. I dlatego myślę, że należałoby rozluźnić piaskiem. Jest to ciężkie wtedy, ale co tam. Co mnie to obchodzi, ile to waży pod ziemią? Cholera, braknie mi tej ziemi. No nic, potrzebuję drugiej ręki. Zaraz wracam. U mnie nic się nie marnuje. Nawet trawę tu wkopię, bo tu jest dziura. I tak to wygląda. Kopiuj wklej.